Stoję dziś na przepięknym skrzyżowaniu szlaków. W miejscu, w którym spotykają się świat materii i ducha. W miejscu, z którego widać więcej, w którym rzeczywistość wydaje się być bardziej plastyczna i podatna na moc ludzkich pragnień, wystarczająco gorących i odważnych, by stać się doświadczeniem w realu. W tym miejscu znów budzi się jedno z moich największych marzeń. Być świadkiem momentów olśnień i transformacji, podczas których ludzie zaczynają rozumieć sens i doceniać wartość wszystkich swoich doświadczeń. Od trudnych i dramatycznych począwszy, na radosnych i skrajnie ekstatycznych skończywszy. Nigdy nie zapomnę dnia, kiedy to ja wybaczyłam sobie każdy błąd, każdą słabość ciała i strach przed śmiercią, który towarzyszył mi przez długie lata wypełnione zwątpieniem i lękiem. Nie zapomnę chwili, gdy zrozumiałam swoje dwa rozwody, narodziny niepełnosprawnego syna, finansowe katastrofy i niekończące się pasma porażek, które zbudowały moje poczucie własnej wartości i przynależności do wszechświata. W końcu przestałam zadręczać się pytaniem, czy dam radę, czy uda mi się odbudować rodzinę, czy dam radę zadbać o cztery nieletnie głowy, które zaufały mi na tych ziemskich szlakach i nie zapomnieć w tym wszystkim o sobie. Tak, dobrze pamiętam, kiedy nadeszło moje uzdrowienie. Tamtego dnia zrozumiałam i doceniłam siebie i swoją historię. A ona odwdzięczyła mi się po tysiąckroć. A ty? Czy wiesz, jaką wartość masz ty i twoja historia?